Polacy dalej się zastanawiają, jak to jest możliwe, że nawet ziemniaki w kraju ziemniaczanym są w tej samej cenie, szanowni państwo, w Polsce, co w Hiszpanii, w której zagraniczne korporacje jak Alcampo, czyli część Auchan, czyli odpowiednik Auchan, płacą tam na rękę dwa razy więcej właściwie, ale ceny mają takie same. Nawet ziemniaków. Pospieszyłem się niestety, szanowni państwo, ludzie się zastanawiają, jak to jest możliwe. Dzisiaj piszą mi, byłem tu i tam i wcale ziemniaki w Polsce nie są tanie, a są bardzo drogie. Znikły tanie ziemniaki w Polsce, to znaczy, że te ziemniaki dalej właściwie są w tej samej cenie, a nawet e, tańsze w Hiszpanii aniżeli w Polsce. Mimo tego, szanowni państwo, że w Hiszpanii w danym momencie dalej zarabia się dwa razy więcej minimalnie na rękę, e, międzynarodowe korporacje sprzedające tam ziemniaki, ogólnie, prawda, hipermarkety, markety, dyskonty i wszystko inne musi płacić minimalną prawie dwa razy więcej na rękę aniżeli w Polsce. No ale wszystkie produkty, prawie wszystkie produkty, szanowni państwo, są tam w tej samej cenie co w Polsce, a nawet znacznie tańsze. Przy tym, że w Polsce jest dwa razy mniejsza płaca minimalna na rękę, a dodatkowo, szanowni państwo, proszę zobaczyć, w takim Gdańsku dzisiaj jest w nocy tylko trzy stopnie, a w innych miejscach krajów temperatura dochodzi w nocy do zera stopni, jednego stopnia. To oznacza, że jest po prostu bardzo zimno i przyszły właśnie czasy bardzo drogich rachunków za gaz i elektryczność, lub też jeżeli ktoś ma szczęście i mieszka w domu, to musi dwie trzy godziny dokładać do ognia, rąbać drewno, smolić się i oddychać tym całym syfem, szanowni państwo. A w tym samym czasie właśnie, gdzie jest tak tanio, gdzie, szanowni państwo, gdzie płaci się dwa razy więcej na rękę niż w Polsce, gdzie słoneczko dzisiaj świeci, nie trzeba gazu, proszę zobaczyć, w takim miejscu właśnie jak Teneryfa, proszę zobaczyć, w takim przepięknym miejscu, gdzie dzisiaj mamy w nocy dwadzieścia dwa stopnie, proszę zobaczyć, Teneryfa dwadzieścia siedem stopni w dzień, no tak, deszczyk, ale w nocy dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden kolejno w następnych dniach. Jak to jest możliwe, szanowni państwo, że w Polsce, w którym trzeba... Dzisiaj popatrzcie, to jest tylko Gdańsk, prawda, a w innych miastach Gdańsk jest dosyć ciepłym miastem jeszcze, a już tylko trzy stopnie w nocy, to znaczy, że bardzo dużo trzeba wydawać na elektryczność. Szanowni państwo, zaraz będą rachunki po dwa trzy tysiące złotych miesięcznie za ogrzewanie swoich domostw, jeżeli się nie mieszka na czterdziestu metrach kwadratowych jak szczur. Szanowni Państwo, jak to jest możliwe, że w Polsce wpaja się poprzez zagraniczne korporacje medialne bełkot? No nic w tym dziwnego, szanowni Państwo. Ostatnio jeden z polityków pracujący dla zagranicznych korporacji medialnych e, zdobył bardzo wysoki wynik, szanowni Państwo, w wyborach. No to widzimy właśnie, jak to jest w tym naszym kraju, szanowni Państwo, że kit można wciskać Polakom wszędzie i na każdym kroku centymetrze, a potem jeszcze się w znacznym stopniu można dorobić, e, wciskając kity polityczne, w znacznej części zdobywając znaczną część głosów w polskich wyborców. Ale tak to już właśnie jest, jeżeli, szanowni Państwo, się ludziom pierze głowę.
I także się pierze głowę, że wmawia się nam, że takie piękne miejsce jak to, szanowni państwo, ma gorszą sytuację aniżeli Polska. Proszę zobaczyć, w tym przepięknym miejscu trzeba płacić korporacje zagraniczne, korporacje francuskie jak Auchan, czyli Alcampo, bo u nich Alcampo to się nazywa, szanowni państwo, Alcampo, a u nas Auchan to się nazywa Auchan, to jest część korporacji Auchan. I proszę zobaczyć, w takim przepięknym miejscu Auchan musi płacić dwa razy więcej minimalnie na rękę, a w, no właściwie już wszystkie produkty są tańsze, prawie znacznie lub w tej samej cenie co w Polsce. Mówiłem, że jednak ziemniaki ostatnio są tanie w Polsce, ale grubo się myliłem, poszedłem na inspekcję, szanowni państwo, po sklepach, no i się okazuje, że e, e, inspekcje wykazały, że to tylko polskie ziemniaki są czasem tanie, tańsze niż w Hiszpanii, bo są tylko tanie chwilowo, żeby wszyscy sobie przyszli, ucieszyli sobie, kupili te tanie ziemniaki, a poza, e, poza tymi promocjami, no to te ziemniaki są wtedy dwa razy prawie droższe e, niż podczas promocji, bo można te ziemniaki po złoty pięćdziesiąt w Polsce wyrwać, no ale potem są po dwa pięćdziesiąt albo po trzy. No a jeżeli chodzi o Auchan, to wieczorem to już te ziemniaki to wyglądają chyba jak ziemniaki pastewne. Tak więc tak to właśnie, szanowni państwo, wygląda, a reszta ziemniaków to jest właściwie w tej samej cenie co w hiszpańskim Alcampo. Tak więc w Alcampo Hiszpanie, szanowni państwo, zarabiają dwa razy więcej na rękę, ceny mają niższe niż w Polsce prawie wszystkich produktów. Kredyty hipoteczne mają tańsze, o niebo tańsze, dwa trzy razy tańsze, ceny nieruchomości mają dwa trzy razy tańsze, a ogrzanie tych nieruchomości <laughs> jest dziesięć razy tańsze. Szanowni Państwo, tak właśnie się wpaja Polakom, no ale jak ma się Polakom nie wpajać, moi drodzy kochani, jeżeli, jeżeli Polakom można wpajać. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, to jest przepiękna właśnie Teneryfa, a jeżeli chodzi o to, Polacy dalej pytają o tą listę, czy ta lista jakaś dla nas jest dobra. Nie, szanowni państwo, dalej bagietki, bułki, woda, kawa, banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej, ziemniaki, piwo, wino, woda, czekolada, makaron, lody, wołowina, pasta do zębów, pasta, yy, proszek do prania, Coca-Cola, ryż, mleko dla dzieci, szanowni państwo, jedzonko dla dzieci, ale nie Gerber, bo u nas Gerber, moi drodzy kochani, jest tańszy w Polsce, bo zrobiłem mały research i chyba się dowiedziałem, dlaczego Gerber jedzonko u nas jest tańsze. A, ano dlatego, że u nas jest fabryka Gerbera. No może pan Gerber nas jeszcze bardzo lubi, znaczy pan Gerber to już nie żyje, prawda, bo pan Gerber, myślałem, że to niemiecka firma, a to jest międzynarodowa taka, ale zapoczątkowana w Stanach Zjednoczonych sto lat temu. <clears throat> I wiemy nawet, że nawet kurczaki po ostatnim filmie były w tej samej cenie w Hiszpanii, co u nas. Wieprzowina tańsza Właściwie tańsze były te kurczaki. Wieprzowina tam jest tańsza albo w tej samej cenie. Snickersy, Marsy, Nesquik, kakao, ziemniaki. Jednak no to chwilowo były tańsze. Zobaczymy w zimę, jak będą tańsze w styczniu, w lutym, w grudniu. Szanowni Państwo, no u nas właśnie. A co jest u nas tańsze? U nas, szanowni Państwo, tańszy to jest pracownik. <laughs> U nas pracownik jest tańszy, ale teraz przechodząc do produktów, jakie u nas są tańsze, u nas no, są herbatki tańsze, to można się ocieplić. Wiadomo, bo jedzenie to jest niezdrowe, no to lepiej nie, nie jeść, lepiej herbatkę wypić. No mamy duży wybór herbatek. I dzisiaj byłem, szanowni Państwo, popatrzeć na pomidorki, po, byłem popatrzeć na pomidorki i okazuje się, że pomidorki, no te pomidorki to tylko chwilowo jest kilka pomidorków tanich wrzuconych, a cała reszta tych pomidorków to właściwie jednak jest w cenie tych hiszpańskich, więc wrzucę, szanowni Państwo, do listy hiszpańskich list produktów, że pomidorki są w tej samej cenie co w Polsce, bo w Polsce jak pójdziesz, to te tanie to są chwilowo, a jak pójdziesz tam po siedemnastej, to już ich nie ma, więc większość ludzi nie kupi tanich pomidorków w Polsce, szanowni Państwo, więc u nas już właściwie tylko została herbata, u nas już tylko została szynka i u nas został tylko chleb i Gerber, a wszystkie produkty, które wymieniłem wcześniej, są w Hiszpanii, szanowni Państwo, po prostu w tej samej cenie, albo tańsze lub od czasu do czasu może troszeczkę droższe, w zależności od który produkt i w zależności od kursu walutowego. Teraz polska złotówka akurat się umacnia, więc jeżeli ceny się nie obniżą, no to w eurasach będą coraz droższe te produkty polskie, prawda? Bo gdy y, obniża się e, wartość euro w stosunku do polskiej złotówki, to oznacza, że nasze produkty stają się droższe, prawda? Więc gdy nasza waluta się zawala, no to wtedy te towary nominowane w złotóweczkach, jeżeli ich cena nie zostanie podwyższona, no to stają się tańsze, ale gdy złotówka się zawala, tak jak w danym momencie, no to te produkty nominowane w złotówkach stają się droższe, chyba że cena zostanie obniżona, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc, szanowni Państwo, co dzisiaj sprawdzimy? Co, co, co dzisiaj ujawnimy? A co dzisiaj ujawnimy? E, tak sobie pomyślałem, że może dzisiaj ujawnimy, może pomyślałem sobie, że ujawnimy dzisiaj na przykład innego rodzaju, innego rodzaju warzywka, prawda? Bo mamy no to te snickersy, mleka dla dzieci, dla dzieci, gerbery, o właśnie widzimy gerbera, przepraszam, napiję się. I od razu zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, klikania dzwoneczek notyfikacyjny i kliknięcie w link poniżej do mojego angielskojęzycznego kanału, ze względu na to, że chciałbym na angielską sferę angielskiego YouTube'a, czyli dwóch miliardów ludzi, nadawać w języku angielskim. Bardzo proszę o kliknięcie w ten link poniżej i przechodzimy dalej. W takim razie, co dzisiaj, szanowni Państwo, sprawdzimy? Sprawdzimy sobie mleko, już wcześniej sprawdziliśmy. Mleko to lecze.
Eee, co możemy sprawdzić? Możemy, widzicie, chci-, chciałem sprawdzić leczugę, bo tutaj teraz wejdźmy w hiszpańsko, polsko-hiszpański język. Ogórek, tak? Ogórek, szanowni państwo, to pepino, ale na przykład sałata, prawda, to lechuga. Sałata. I proszę zobaczyć, jak to się łatwo wymawia. Proszę zobaczyć, lechuga.
Lechuga.
Lechuga. Bardzo łatwe, prawda? Sałata, lechuga, prawda? Yy, I proszę zobaczyć, lechuga.
Lechuga.
Po ile tam jest lechuga? Problem w tym jest, że tutaj u nich, widzicie, widzicie, bo w Polsce generalnie bardzo często nie ma transparentności, mimo tego, że ja na przykład Auchan bardzo cenię za to, że mają bardzo transparentną stronę, prawda? Swojej firmy. Ja, ja za to bardzo cenię, mi się to bardzo podoba, bo inne, na przykład wcześniej, które sprawdzałem, nie wiem, może teraz się zmieniły, nie są transparentne, szanowni państwo, a Auchan jest bardzo transparentny, prawda, jeżeli chodzi o te, o te ceny. Jeżeli się pójdzie fizycznie potem do tego sklepu, to można yy, to przeanalizować to inaczej, bo na przykład, wiecie, no wstawią ziemniaki, że są, ale okazuje się, że po czwartej już zostają same brzydkie, małe, zgniłe, prawda? Świni by dać właściwie, prawda? Że tak powiem, świnia by nie dotkła, prawda? Ale no i widzicie, tak to jest. No i sprawdźmy, a widzicie, a jeżeli chodzi o sałaty, czyli lechuga w Hiszpanii, no to proszę zobaczyć, tak? Lechuga tutaj jest za kilogram podana, dwa osiemdziesiąt por kilogramo, yy, por kilogramo, wszędzie jest por kilogramo, por kilogramo, por kilogramo, por kilogramo, prawda? Ale u nas por kilogramu akurat, szanowni państwo, tu jest ogórek, czyli lechuga, czy o, sałata, a u nas yy, per kilogram, por kilogramo nie ma. Widzicie, por kilogramo to jest po hiszpańsku, a per kilogram to jest akurat po angielsku. Eee, proszę zobaczyć. Lechuga u nas. No u nas mało co w ogóle sałat jest. Za sztukę. U nas są sztuki, nie ma na kilogramów, czyli nie są transparentni, szanowni państwo. Bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się nie podoba, ale możemy porównać. O, tutaj mamy jakąś sałatę, taką mieszankę za trzydzieści dziewięć dwadzieścia siedem, prawda? No i zobaczmy, po ile u nich jest mieszanka sałatowa. Mieszanka sałatowa, dobra, tu jest. U nich jest po dwanaście. O, chyba sałatka, sałata mieszankowa u nas będzie, proszę zobaczyć. Yy, u nas sałata mieszankowa będzie chyba, bo tu mamy szpinak na przykład, innej. U nas jest sałata mieszankowa, yy, przepraszam, mieszanka sałatowa Party Mix Sałat. U nas kosztuje trzydzieści dziewięć dwadzieścia siedem, a u nich, a u nich, szanowni państwo, w Hiszpanii kosztuje Proszę zobaczyć, u nich, szanowni państwo, kosztuje taka sałatka mieszankowa e, e, za kilogram, a też nie ma tutaj kilograma, popatrzcie, znikły te kilogramy. Tu, tutaj też nie ma, ale reszta ma. Sałatka mieszankowa, gdzie jest sałatka mieszankowa u nich? dwanaście dziewięćdziesiąt trzy, no dwanaście dziewięćdziesiąt trzy, dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt trzy po średnim kursie ostatnich dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat to jest cztery przecinek piętnaście, cztery, r, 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 cztery przecinek piętnaście, no to jest pięćdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt pięć groszy. U nich, prawda? pięćdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt pięć groszy. No, a u nas, proszę zobaczyć, a u nas jest dosyć tania, bo u nas jest trzydzieści dziewięć dwadzieścia siedem, czyli u nich pięćdziesiąt trzy, czyli u nich jest droższa o dwadzieścia pięć procent akurat tamta. Może u nas jest jakaś gorsza, bo to jest Active Mix sałata z rukolą, a tutaj mamy Party Mix sałata, też w tej samej cenie. Jest pytanie, co w tamtej jest, prawda? Bo tutaj widzimy leczuga, prze, przetłumaczmy. O, wiem co zrobimy, wiecie co zrobimy? Lekcja hiszpańskiego. O, klikniemy sobie to, wejdziemy tutaj tak i sobie klikniemy tutaj tak, proszę bardzo. I kiełki sałaty zielonej i kiełki sałaty czerwonej. A jak to się wymawia? Yy, spróbuję, poudaję. Brotes de lechugas verdes y brote de lechuga roja roja clásicas. Classics. Czyli brotes de lechugas verdes y brote de lechuga roja classics. Zobaczymy, czy y, widzicie, y, powie tak samo baba, czy tam facet. O.
Brotes de lechugas verdes y brote de lechuga roja Classics.
No, tylko że oni tak, no, brotes de lechugas verdes y otro brote de lechuga roja classics.
Brotes de lechugas verdes y brote de lechuga roja Classics.
No i załatwione. Załatwione. Hiszpański jest prostacko łatwy dla nas Polaków, po prostu, nie wiem, hiszpański to chyba jest łatwiejszy niż włoski. No nie wiem. Eee, trzeba by było zapytać człowieka, który mówi i po włosku, i po hiszpańsku i jest Polakiem. Może tutaj nas jakiś słucha, tak więc yy, widzicie, tu są kiełki. U nich są kiełki, to może jakieś lepsze są te sałatki, prawda? Może, no poszukajmy jakichś tańszych, może są u nich jakieś tańsze miksy. O, tutaj mamy troszeczkę tańsze, tu mamy szpinak chyba, leczuga iceberg, ale jakaś... Tu mamy y, szpinak chyba. O, tutaj mamy ten w ogóle dwadzieścia jeden złotych. Chyba sałata u nas tańsza. Może u nich nie ma sałaty? Wreszcie u nas coś jest tańsze, wiecie, bo sałata generalnie się robi ją bardzo chemicznie, prawda? Ją się tam produkuje, wiecie jak. Eee, ona sobie rośnie po prostu, trzeba dużo wody i ten, i ten. Nie wiem, może akurat, akurat Hiszpanie mają więcej wody niż my. Mają dwa razy więcej wody niż my.
No nie wiem, no słuchajcie, e, e, mieszanka u nich jest skrajnie droga, ta mieszanka, znaczy skrajnie, o dwadzieścia pięć procent, ale zobaczmy w takim razie te mieszanki takie pojedyncze. Widzicie, za czterysta gram, popatrzcie, jeden czternaście kosztuje taka iceberg sała, leczuga, prawda? Sałata, sałata iceberg taka. To, a u nas cztery pięćdziesiąt dziewięć, sałata lodowa, a u nich ile? Widzicie, jeden czternaście, czyli tyle samo, tak? Czyli u nich y, sałata iceberg kosztuje tyle samo, co u nas sałata lodowa kosztuje tyle samo. U nas sałata lodowa kosztuje cztery pięćdziesiąt dziewięć, a u nich jeden piętnaście, czyli po zawalonym kursie do cztery czterdzieści, znaczy zawalonym, bo skorektowanym kursie, yy, tyle samo, tak? Więc pominiemy te mieszanki, bo z tymi mieszankami nie wiadomo co w tych mieszankach jest, może coś innego. No i znajdźmy inne sałaty. Dobra, u nas po prostu innych nie ma. U nas tylko jest iceberg. Dobra, i teraz sała-, sałatę karbowaną spróbujmy znaleźć. Czy u nich też sałata karbowana będzie? To jest karbowana chyba. O, to jest karbowana. Nie wiem w sumie, która to jest karbowana. Yy, to jest chyba karbowana, proszę zobaczyć. Kogolos, de lechuga, benheja, bendeja, de. Zobaczmy. Aha, to aż trzy. Czyli jedna za czterdzieści. Proszę zobaczyć. Nie, to nie jest ta karbowana. O, to jest karbowana. To jest karbowana. Carzon de lechuga romana. Nie, to jest kapusta włoska. De romana, no to kapusta włoska będzie przecież. No proszę zobaczmy. O. Serce sałaty rzymskiej. A, sałata rzymska. Yy... Sałata rzymska, u nas sałata karbowana. No dobra, właściwie te sałaty, widzicie, no, ta rzymska, widzicie ile kosztuje. No jeden pięćdziesiąt dziewięć, czyli sześć złotych. Tutaj mamy po jeden dziewiętnaście, trzy, trzy takie małe. Prawda, trzy małe, czyli po czterdzieści centów jedna, prawda? No a lodowa w tej samej cenie właściwie. Lodowa w tej samej cenie, ta reszta też jest tanich. No tylko ta mieszanka u nas jest niby droższa, no ale ta mieszanka, o to chodzi, nie wiemy w sumie co w tych mieszankach jest. Czyli u nich jest to droższa mieszanka dwadzieścia pięć procent, ale nie możemy tego zaklasyfikować, no bo nie wiadomo co w tych mieszankach jest, prawda? Czyli widzimy, że lodowa jest w tej samej cenie, co ta ich tutaj, prawda? Co ta nasza. Tak więc, szanowni państwo, leczuga, jeszcze możemy szybciutko sprawdzić pepinos. Pepinos, a pepinos to są, szanowni państwo, ogóreczki. Pepinos, u nas ogóreczki, a pepinos ogórki, ogórki, ogórki u nas kosztują ile? E, o, tylko dwa rodzaje ogórków. O, bida. Nie sprawdzimy ogórków. Bida. U nas są tylko dwa ogórki, nawet za kilogram nie pokazują i pokazują ogórkę, ogórek gruntowy, a u nich pewnie ogórków pepinos, ogórków gruntowych nie ma, bo ogórki gruntowe są tutaj popularne w tej części Europy. U nich za kilogram jeden pięćdziesiąt dziewięć za ogórek w Eurasy, tak?
Czyli kilogram ogórków kosztuje sześć pięćdziesiąt siedem. Tanie mają ogórki. sześć pięćdziesiąt siedem, tutaj osiem, dziewięć. Tu trochę droższe dwanaście, trzynaście, prawda? Yy, tutaj dwanaście. Nie, no ogórki podejrzewam, no popatrzcie, no bo a u nas ogórek jest jeden po ile? trzy dziewiętnaście za sztukę, tak? Czyli jedna sztuka to jest pewnie jakieś, pewnie że kilogram to są cztery sztuki. Yy, no to cztery sztuki piętnaście złotych, czyli trzy i pół euro, a u nich jest jeden pięćdziesiąt dziewięć za kilogram, dwa dwadzieścia trzy. No do, jeżeli weźmiemy, że trzy, trzy ogórki yy, to kilogram, nie, no u nich są tańsze ogórki. Czyli robimy tak, u nich są tańsze ogórki. No dwa osiemdziesiąt cztery za kilogram, prawda? Eee, ten jakiś wielki. Nie, nie wiem, czy ten wielki w sumie jest taki sam jak ten. No ja nie sądzę, że, że ten ogórek waży kilogram, prawda? Jedna sztuka trzy dziewiętnaście, ale ile on waży? Ja myślę, że on nie waży więcej niż trzysta gram, więc kilogram ogórków pewnie kosztuje jako, jakiegoś dychacza. Jeżeli ogórki gruntowe, tylko że ogórki gruntowe są bardzo dobre, jak kto nie lubi ogórków gruntowych. Ja lubię ogórki gruntowe, u nas są tańsze, ale za to u nich te długie ogórki są w tej samej cenie albo nawet tańsze. Tak więc widzimy, szanowni państwo, i sałata w tej samej cenie, może tańsza, i ogórki, szanowni państwo, w tej samej cenie, może tańsze, chyba że mówimy tutaj u nas w sprawie, jeżeli chodzi o ogórki gruntowe, bo ogórki gruntowe są ogórkami tanimi. pięć dziewięćdziesiąt osiem. Każdy lubi ogórki. Znaczy każdy, no nie każdy, ale no ogórki są dobre, te gruntowe, u nich tych ogórków gruntowych nie ma, ale jeżeli, czyli nie możemy porównać, czyli ich ogórki, szanowni państwo, są te długie w tej samej cenie co u nas i sałaty są w tej samej cenie co u nas, koniec, kropka, dalej takie same ceny. Pozdrawiam, do usłyszenia i proszę o klikanie w dzwoneczek, proszę o klikanie w subskrypcję, proszę o klikanie, szanowni państwo, w link poniżej do mojego angielskojęzycznego kanału i proszę o subskrypcję tego kanału. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam już wkrótce na Formuła Nieruchomości na YouTube. Pozdrawiam i do usłyszenia.